To był smutny dzień w rodzinie Gesslerów. Lara Gessler poinformowała na swoim instagramowym koncie o śmierci swojego taty Piotra Gesslera. Zamieściła czarno-białe zdjęcia w towarzystwie ojca. Otrzymała wiele wyrazów wsparcia i kondolencji. Aktywna w mediach społecznościowych Magda Gessler także się do nich przyłączyła. Pożegnała byłego męża w pięknych słowach. Reklama. Zobacz wideo Gwiazdy o gwiazdach. Magda Gessler Zofia Zborowska nie ubiera córki w rzeczy z dyskontów. Powód ma głębszy sens. Piotr Gessler nie żyje. Magda Gessler pożegnała byłego męża w pięknych słowach. Magda Gessler zamieściła relację na Instagramie, w której opublikowała zdjęcie swojego byłego męża oraz kilka ciepłych słów na jego temat. Harry musi pożyczać pieniądze? Ponoć całym domowym budżetem zarządza Meghan, mimo że od lat są po rozwodzie, para utrzymywała przyjacielskie relacje. Łączyła ich przed laty miłość, ale także pasja do gotowania. Piotr Gessler pochodzi z rodziny restauratorów. Magda Gessler poznała Piotra w latach 80. Był jej drugim mężem. Z tego związku urodziła się córka Lara. Przez wiele lat para nie miała rozwodu. Po podziale majątku w latach 90. Magda Gessler przejęła wspólną, dziś dobrze znaną i cenioną w stolicy restaurację u Fukiera. Restauratorka związała się z obecnym partnerem Waldemarem, lecz mimo to zostawiła nazwisko po byłym mężu. Lara Gessler w poście o śmierci taty przyznała, że mieli bardzo dobre relacje. Nazywa go przyjacielem i swoim powiernikiem. Jak widać, również jej mama uważała byłego męża za dobrego ojca, co teraz podkreśliła w pożegnalnym wpisie. Zobacz też, Lara Gessler zdradziła, jaką babcią jest Magda Gessler. Możecie się zdziwić. Będzie tylko ciekawiej.